Okres pandemii to niespotykane do tej pory zainteresowanie użytkowaniem działek w rodzinnych ogrodach działkowych. W roku 2020, a także w roku obecnym wyraźnie zauważalny jest ogromny boom na działki. Każdy chce być działkowcem, każdy pragnie mieć kawałek zieleni, na którym może odpoczywać, czy też uprawiać własne rośliny, warzywa i owoce. Jednak posiadanie czy użytkowanie działki nie zawsze jest rozumiane tak samo, nie zawsze jest rozumiane właściwie. Większość z nowych działkowców chce działkę mieć tylko do jednego celu, czyli do odpoczynku. Czyli te nowe działki wyglądają bardzo często tak samo. Jest to duża powierzchnia trawnika, jakiś leżak, ewentualnie kilka iglaków, grill i na tym koniec. Jednak misja działki jest troszeczkę szersza. Zgodnie z zapisami w ustawie o rodzinnych ogrodach działkowych, a także z funkcją i rolą działki, która obowiązuje, taka działka powinna być różnorodna, czyli powinny na tej działce znajdować się zakątki ozdobne, wypoczynkowe, ale także drzewa owocowe, uprawy warzywne, zioła. Wszystko po to, abyśmy po pierwsze mogli uzyskać na swoje potrzeby owoce i warzywa, a także odpoczywać i uprawiać rośliny ozdobne. Także nowi działkowcy powinni pamiętać o tym, żeby ta działka była zróżnicowana, tak? Te uprawy na działce, żeby były zróżnicowane, żebyśmy nie zapominali o owocach, warzywach, a nie tylko odpoczynku i rekreacji.